Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Gothica Online na serwerze Axyl MMORPG. W dzisiejszym odcinku na samym początku pokonamy krwiste monstrum bossa. Bardzo wyjątkowo wyszliśmy z Rumar na krwiste wyspy z powrotem. Po dość w sumie długim czasie, bo o 18 akurat ten boss się respi. Więc stwierdziliśmy tutaj grupowo, że pokonamy sobie go, jest dość mocny i tutaj no ja go tam troszkę w sumie smyram, inni tam zapewne troszkę mocniej go biją, ja nie mam jeszcze niestety wymaksowanej postaci na tym poziomie 90, ale jeżeli chodzi o ubicie go, no to wiadomo, grupowo się udaje, zapewne ludzie też to robią w mniejszych grupach, w mniej osób, no ale wiadomo, jak jest skończona postać, jest tam dosłownie wymaksowana, to oczywiście, że szybciej im to wszystkim idzie. No my niestety tutaj niczego takiego nietypowego nie dostaliśmy, jakieś w sumie same tam padło nam poleciało, same zmianki <laughs> tak naprawdę i trochę złota, ale no może polecieć w sumie fajnych sporo rzeczy, bo poza tymi zwykłymi oczywiście, no są tam jakieś artefakty też obrońcy, które są nawet kosztowne, to mamy demoniczne kompasy, stale oraz miecz strażnika równowagi, łuki, kusze oraz oczywiście amulet opętania z wymogiem na szczęście. A my zabieramy się dalej oczywiście za wykonywanie na początku tutaj zadań i teleportując się do świątyni Raszana musimy sobie przebiec do samego końca po to, aby odnaleźć zapiski. Zapiski, które nam są potrzebne do wykonania zadania. Na samym początku musieliśmy właśnie tutaj powybijać tych orkowych sługusów i tak naprawdę dwóch jakichś tam elitarnych szamanów. Mamy to zrobione. No i na końcu właśnie musimy sobie takie zapiski zabrać. Te zapiski są dosłownie na samym końcu w postaci takiej powiedzmy kamiennej tabliczki i to się dość często respi, także tutaj nie będziecie mieć problemu z tym, żeby to zabrać. Więc bierzemy to. Zapiski kapłanów Raszana to zapiski, o których wspomniał Sachran. Niestety nie jestem w stanie rozpoznać nawet, co to za język, więc prawdopodobnie jak wrócimy sobie tutaj do osady, porozmawiamy z Sachranem, to wyślę nas może do magów, którzy może coś tam będą więcej na pewno, myślę, wiedzieć na ten temat. Także idziemy do Sachrana i zobaczymy, co to dalej będzie. A nagroda tak naprawdę za to, no to będzie tak, 3 złote sztabki, czyli 300 milionów złota, wiadomo. 50 starych monet, w sumie fajna ilość. Stare monety bardzo nam się przydają, też ogólnie codziennie robimy sobie te klucze, którymi otwieramy te skrzynki, no między innymi w świątyni Raszana. Ostatnio zrobiliśmy o tym też materiał. No i jeszcze w sumie do różnych rzeczy są potrzebne te stare monety, także naprawdę tego nigdy za dużo. Kupon C250, zapieczętowany klejnot mocy. Zobaczymy, jaki klejnot dostaniemy po odpieczętowaniu i 20 mieszków z miedzianymi monetami.
Świątynia oczyszczona. Znalazłem w niej kamienną tabliczkę pokrytą runami. Pokaż. Tak, to starożytne pismo Raszana. Rozszyfrujesz to? Nie ja, ale Zarok będzie potrafił. W tych znakach może kryć się droga do biblioteki. Zaniosę mu to od razu. No i właśnie, tak jak mówiłem, będziemy musieli iść, chociaż nie, on to sam zrobił. Sam on to zaniósł i zobaczymy, jaki klejnot mocy dostaniemy. Berserk. Aktywując umiejętność Berserk zwiększa obrażenia o 31%. No tak kurde znowu średnio. W takiej połowie bardzo często dostajemy te wartości, bo jest od 15 do 50%, nie? No, ciekawe, czy to coś byłoby warte. Ale Berserk chyba spoko, bo zwiększa obrażenia o tyle aż procent, no zmniejsza co prawda, to jest koszt tego, zmniejsza procent 33 naszego życia, ale no jeżeli byśmy pod tak obrażenia szli mocniej, chwilowo, no bo to tak naprawdę trwa 5 minut, no to w sumie spoko, spoko taka akcja z tym jest. Odporności też 15% spadają. W przypadku Rumar neguje 20% odporności, ok, oraz dodaje 33% obrażeń Rumar dodatkowo, ok. Gdy wyłączysz efekt, czas na ponowne aktywowanie wynosi 5 minut. No dobra, cooldown 120. Także zobaczymy. Na razie niech sobie to będzie w ekwipunku. No i teraz tak, rozmawiamy z nim znowu. Rumar, archipelag Rumar. Według zapisków z tabliczki, jeden z fragmentów Klucza Wieczności znajduje się w ruinach Biblioteki Raszana. Gdzie mam jej szukać? Na jednej z wysp otaczających Rumar, zanim jednak wyruszysz, udaj się do Cuthberta w budynku przy studni. Zajmuje się on teleportami. Teleportami? Tak, może wyposażyć cię w kamienną tablicę, dzięki której aktywujesz teleporty na wyspach i wrócisz nimi do osady. Spoko, porozmawiam z nim. No i tutaj z Cuthbertem tak naprawdę mamy już no, porozmawiane już tam. Tak naprawdę mamy chyba wszystkie teleporty aktywne, więc na spokojnie możemy gdzie chcemy się tymi teleportami właśnie przedostawać. Jeżeli chodzi oczywiście o tą świątynię u Cuthberta, ale jest jeszcze jedno takie tak naprawdę zadanie, które będzie nam aktywowało teleport do nieznanej wyspy, a z nieznanej wyspy dostajemy się na statek widmo. I tutaj jest nam potrzebna właśnie ta krwista perła. Ostatnio jej nie mieliśmy i patrzyliśmy, ona jest po prostu za droga, żeby ją kupować. Nawet możemy jeszcze sobie tak zerknąć. Krwista perła. No właśnie, najtańsza jest 5 miliardów. Chyba ostatnio nawet była po 4 coś, ale dobra. I tak się zajebiście złożyło, że z tej skrzynki za te sekretne klucze poleciała mi właśnie jedna taka perła. To też nawet na czacie chyba wyskoczyło. Tak, na czacie to też wyskoczyło, bo to taki dość nietypowy przedmiot. No i widzimy 5 miliardów to kosztuje, także miałem farta konkretnego moim zdaniem, no bo akurat jak mamy te zadanie, co prawda ta perła też jest potrzebna do jakiegoś tam ekwipunku, do ulepszania, do przerabiania chyba, także kurde no z jednej strony szkoda, że będziemy sobie aktywować tym teleport, no ale z drugiej strony no będzie z głowy, nie? Bo na statek widmo tak to będzie można się tam na spokojnie też, na szybko nawet dostawać. Dobra, najpierw musimy z nim pogadać, tak? Dokładnie tak. Cuthbert. Sachran mówił, że zajmujesz się teleportami. Owszem, mogę przygotować ci kamienną tablicę, dzięki niej uaktywnisz sobie każdy teleport na wyspach i wrócisz do osady. Brzmi nieźle. Nie przyzwyczajaj się, tablica działa tylko dla ciebie, więc nie zgub jej. Masz, pierwsza na trasie będzie Wyspa Uciekinierów. No tutaj mamy to zrobione, także nie wiem, czy my musimy jakby tutaj jeszcze troszkę coś tam podziałać. Tak, czyli wychodzi na to, że będziemy musieli po każdej wyspie sobie tutaj pochodzić i dojść do danego jakiegoś NPC-ta, no w tym przypadku do Yusufa. Także jakieś tam niby zadanie jest z nim powiązane. Kim jesteście? Nazywam się Yusuf, a ten w namiocie to Kilian. Byliśmy niewolnikami asasynów, teraz uciekamy dokąd się da. Szukam informacji o fragmencie starego klucza. Może wiemy coś o tym, ale nasze brzuchy są puste. Przynieś nam jedzenie, a opowiemy ci, co widzieliśmy. Czego wy potrzebujecie? Ser 500, chleb 500, miód 250, orzeźwiająca woda 10. Okej. No to powinniśmy sobie na spokojnie raczej to ogarnąć, ale i tak musimy się do osady wrócić, bo nie mamy na pewno wszystkiego. Nawet nie wiem, czy my orzeźwiającą wodę mamy. Mamy dwie tylko. Orzeźwiającą wodę kraftujemy sobie tutaj u sprzedawcy wody. Albo za krwawe monety, albo za stare monety. Moim zdaniem bardziej opłaca się craft za krwawe monety, bo akurat w moim przypadku, bo mam ich po prostu dużo więcej. Dużo więcej korzystam ze starych monet, więc mam więcej krwawych, no i tak naprawdę możemy sobie też nawet tak dla siebie trochę więcej zrobić, bo też oczywiście z tego korzystamy, tu bardzo fajne bonusy z tego mamy, 10% obrażeń rumar, no i szybkość ruchu 12 na godzinkę. Także dobra, to byśmy mieli z głowy. Kupiec temu. Chleb, dobra, chlebek 500, ser też 500. Okej. No nie gadajcie, że tu miodu nie ma. Bo też jest miód nam potrzebny. Powinien tu zostać miód dodany. Chyba że kurde ktoś tu będzie miał, ale coś mi się wydaje, że... Pokaż mi swoje towary. Ten tu ma jakieś miecze. Tutaj nie, tutaj nie. Kalir to w ogóle nie ma dostępu jakby do handlu. No jest jeszcze jeden taki. No tutaj na początku, co prawda. No ale jest sprzedawca. Zaraz zobaczymy, tylko że on bardziej to mi się wydaje jakieś tam bronie sprzedawał. Dosłownie prawie, że na początku. Faresz. Dobra, jest miód, okej. Ile tego potrzebuję? 250. Miód jest po 100 tysięcy.
Nie wiem, czy kupiłem, bo w sumie nie mam złota. 600 tysięcy w ogóle mi tutaj zabrakło. Poczekajcie, bo wszystko mi poszło i muszę przerobić trochę sztabek. Dobra, kupiłem. Tak, nawet mi nie wyskoczyło, żebym tam dostał. Dokładnie. Więc kurde, dobrze, że zauważyłem, bo bym musiał się wracać. Czyli dobra, sorry, mój błąd, bo jednak jest tutaj możliwość kupna miodu, także spoko. Idziemy do tej świątyni znowu Cuthberta. Teleportujemy się, zaraz sobie tam zobaczymy, co dokładnie też za to dostaniemy. Bo tam widziałem, jakaś nagroda też jest ogólnie, jak mu to jedzenie przyniesiemy, także zaraz się okaże. 5 szybkości ruchu, 5 złotych sztabek, 20 ciastek z goblinich jagód, 20 potrawek myśliwskich i 20 zup rybnych. W sumie spoko taka nagroda. Dobra, przyniosłem wam to, o co prosiliście. Ser, chleb, miód i wodę. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłem coś tak dobrego. A teraz dotrzymajcie słowa. Na jednej z pobliskich wysp widzieliśmy dziwny rytuał. Nieumarli magowie i ich słudzy zbierali się przy ruinach, mamrocząc zaklęcia. Widzieliśmy też, jak ich przywódca, wysoki, w szatach z czarnym haftem, trzymał w dłoniach coś, co błyszczało jak złoto i kamień jednocześnie. Jeśli szukasz swojego klucza, lepiej zajrzyj tam, ale uważaj, to miejsce jest przeklęte. Miejsce jest przeklęte. Dobra, zerknijmy sobie jeszcze raz. Tutaj, no i tak, rytualna wyspa, kapłan Raszana. Dostaniemy w ogóle za to 3 eliksiry badacza wielkie, mikstury władzy 2, 2 skruszone artefakty, 3 złote sztabki. No dobrze, to w takim razie teleport dalej na następną wyspę, na rytualną wyspę, więc wróćmy sobie tutaj tym teleportem. Rytualną, tak jak mówiłem, też mamy oczywiście odblokowaną i na szczęście jest to taki typowo questowy potwór, przeciwnik, to bardziej człowiek jest, który kurde gdzieś nam tutaj próbuje uciekać do wody. Co on tak nawala? Ja pierdzielę. Bo jeszcze laga jakiegoś miałem dziwnego. Ej, mogę zginąć. Wiecie co? Chwilkę sobie odbiegnijmy. Te aligatory też na pewno sobie dwa tutaj sprzątnijmy. No nie no, on coś nawala, on z takiego daleka jeszcze magią nawala. Mogę zginąć. No i zginąłem, ale spoko. Bo my się zaraz zrespimy, a jemu życie tak szybko nie wróci. Dobrze, że on właśnie jest taki typowo questowy. To można sobie go, wiecie, tak no prawie zawsze dorwać, nie? Tak raczej go nawet ludzie specjalnie nie pokonują, bo nawet dropu tam żadnego z niego nie ma, także na szczęście, nie? Nie musieliśmy czekać. Tak, dostaliśmy nagrodę od razu.
I teraz musimy na zatopioną wyspę. Pokonałem jednego z nieumarłych kapłanów i przy jego ciele znalazłem stary, pożółkły pergamin oraz jeden z fragmentów klucza. Pergamin opisuje miejsce zwane zatopioną wyspą i wspomina, że kolejny fragment klucza Raszana został tam ukryty. No cóż, wygląda na to, że będę musiał jeszcze trochę popływać. Musimy do jakiejś skrzynki dotrzeć. Zatopiona wyspa. Zatopiona wyspa. To też mamy oczywiście. Ale kurde. Kłopot, ponieważ właśnie trochę będziemy musieli chyba ponurkować i to faktycznie. Bo tutaj tak naprawdę wchodzimy w głąb, to zaraz musimy zeskakiwać. To chyba trochę mi czasu to może zająć, ponieważ no tutaj trochę tych jakby pomieszczeń jest, więc no będziemy się widzieć, jak już to raczej znajdę, bo tu będzie trochę to może problematyczne, także ZW. W sumie to stwierdziłem, że zapytam właśnie kogoś z gildii, dzięki Cienias, jak oglądasz, żeby właśnie zaprowadził mnie tutaj, no bo mówię, kurde, będzie szybciej, a myślę, że większość już tutaj wykonała sobie to zadanie, także dobra, jesteśmy przy tej skrzyni. I w sumie to kurde powinienem wam pokazać bardziej, nie? Jak tutaj dopłynąć, byłoby lepiej. Dobra, zaraz to zrobimy. Zamknięta na 4 spusty, bez odpowiednich narzędzi nawet nie ma co próbować. Lepiej wrócić do Sahrana i powiedzieć mu o tym znalezisku. Dobra, także i tak będziemy musieli tutaj się dostać, więc drugi raz, jak tutaj sobie po prostu dopłyniemy, to już wam pokażę akurat tą ścieżkę. Czyli wracamy do osady. Obym oczywiście zapamiętał, bo tak chwila, moment i byliśmy na miejscu. Ale dobra, okej. Do Sahrana to nie, to z powrotem. Jeszcze sobie tak zerknę. Tak, pomów z Sahranem, on coś tam będzie wiedział. Zobaczymy, czy w ogóle dalej będziemy mogli jakby to od razu robić. Pewnie tak. No i się okaże. Na zatopionej wyspie znalazłem skrzynię, ale jest zamknięta na 4 spusty. W takim razie musisz odwiedzić Fahida. Jeśli ktoś potrafi obejść takie zabezpieczenia, to on. Gdzie go znajdę? Kradnie, oszukuje i czasem pomaga. Zwykle przesiaduje w pobliżu targowiska. Dobrze, porozmawiam z nim. Fahid to był chyba ten, który był właśnie w tym samym budynku co karczma, tylko że na górze. Dobrze pamiętam? Zaraz zobaczymy. Mamy te schody. Tak, to jest ten. Okej.
I w sumie on potrzebuje 5 sztabek, za to widzimy, ale to spoko. Sakran przysłał mnie w sprawie skrzyni, podobno masz narzędzia, które mogą ją otworzyć. Mam, ale nie rozdaję ich za darmo. Ile chcesz? Złoto, mój przyjacielu, kilka sztabek, a dostaniesz to, czego potrzebujesz. Interesy to moja specjalność, masz, a teraz idź otworzyć tę skrzynię. Dobra. I teraz idziemy właśnie do skrzynki, więc jeszcze zaraz sobie podsumujemy oczywiście tą końcową nagrodę. Mówię spoko, 5 sztabek, no bo tak naprawdę za to, jak tam zanieśliśmy te żarcie tamtemu na tej rytualnej wyspie, dobrze mówię? Czy na tej poprzedniej? No to dostaliśmy też jakieś tam właśnie za to sztabki, także tam chyba na zero wyszliśmy tak naprawdę. Ok, czyli zatopiona wyspa. Wskakujemy oczywiście prosto sobie tutaj do wody. Tak naprawdę poza tym prawie tutaj nic nie ma. Tutaj głównie są jakieś przejścia podwodne. Płyniemy sobie troszkę. W sumie wam pokażę, jakby ktoś tam akurat nie wiedział, może. Płyniemy sobie troszkę tutaj w dół, w głąb jakby. No i wyciągamy miecz. Wyciągamy miecz i dzięki temu... Ja pierdzielę, się teraz zablokowałem, to nieźle wam pokazałem, dobra, ZW. Jesteśmy z powrotem, no i tak jak mówiłem, płyniemy sobie troszkę, nurkujemy, wyciągamy miecz, możemy go zaraz od razu schować tak naprawdę i no i tutaj jakby łapie nas taka, to normalnie możemy po prostu biec, nie, tutaj gotikowo, w ten sposób możemy sobie to ominąć. I skręcamy zaraz tutaj w pierwszą prawą i biegniemy prosto, nie skręcamy od razu w prawo, biegniemy prosto i od razu znowu zaraz po tym, przy następnym przejściu w prawo, także tutaj jak <laughs> źle wytłumaczyłem, to chociaż widzieliście, jak po prostu biegłem. Więc w taki sposób możemy się tutaj dostać. Jesteśmy przy skrzyni. Dwa chciwości na stały bonus, fajna sprawa. No rumor oczywiście, 100 krwawych kryształów, 10 skrzynek zaawansowanych ksiąg zwierzaka, 5 sztabek złota, no i znowu w sumie nam się zwróciły tak naprawdę teraz, 500 prastarej esencji. Gotowe, wieko ustępuje, w środku tylko stary pergamin i kilka drobiazgów. Według niego fragment klucza ma Torim. Jeden z najwierniejszych wojowników Rashana. Torim? Okej, czyli tutaj tak. Biblioteka Rashana, faktycznie. 100 mumii, 100 wysuszonych mumii i 100 piaskowych mumii. No i tego Torima musimy pokonać rękę Rashana. To w sumie chyba pewnie sobie myślę, że najlepiej będzie jak cięcie zrobimy i sobie to ogarnę, bo w sumie nie jest niby aż tak dużo tych mumii. Chociaż kurde jednak w sumie 300, a nie mamy takiej mumii na hita, tam z 5 hitów, 4 pewnie. To nie będzie takie łatwe. Ale chwila, to i tak tego bossa możemy sobie ubić, tą elitę, to znaczy, ale... Oj, teraz kurde, gdzie był ten teleport? Dobra, będę chyba wiedział. Będę chyba wiedział. W sumie będzie szybciej, jak się przeteleportujemy pod oazę 4 sekundy, ale nadal będzie szybciej, myślę. Tak, teleport pod oazę.
Nie, źle, kurde, mi się popierdzieliło. Bo chcę ten teleport aktywować sobie, żeby tą krwistą perłę tam, nie? Przynieść. Czy tak? Jeszcze raz sobie zerknę, dobra, żebym miał pewność. Czy dobrze? A nie, dobrze, dobra. Biegniemy sobie tutaj. I zaraz właśnie dojdziemy do tego kamienia teleportującego, który możemy sobie aktywować, nie? No i tutaj no wyjątkowo też jest ta perła potrzebna. Jest brak wyczuwalnej mocy. Pasuje, zobaczmy, czy teleport zadziała. No i przenosimy się na nieznaną wyspę. I z tej właśnie nieznanej wyspy, w sumie tutaj nawet też mamy tych orków, którzy byli potrzebni nam do zadania. No i z tej nieznanej wyspy, oczywiście, biegniemy sobie tutaj na górę. Jakoś trzeba się dostać po prostu wyżej, nie? Są tu jakieś niby labirynty trochę. O kurde, aż pogubiłem się. Trzeba się dostać na górę. Chyba bardziej... Poczekajcie, bo się kurde pogubiłem. Tutaj chyba. Ja tu rzadko bywam. I nie wiem, ale chyba tu. Tak, dobra, tu jest ścieżka. Trzeba się dostać na górę. Biegniemy to sobie tą ścieżką. Będziemy przechodzić przez taką, powiedzmy, skałę. No i docieramy do takiego teleportu, który sobie już jakby wcześniej też aktywowaliśmy. I ten teleport, tak jak mówiłem, przynosi nasz statek widmo i też tutaj się boss ogólnie respi. Też mieliśmy tutaj zadanie z tym bossem i z tymi upiornymi bossmanami, także mamy to też z głowy. Wracamy do osady. Pójdziemy sobie tego właśnie wojownika zabić, czy tam kapłana, czy jak on tam się nazywał, żeby on był chociaż odhaczony do questa. No i postaram się w tym odcinku jeszcze ogarnąć sobie to wszystko. Bo tak naprawdę tak, tylko mi to zostało, aligatory, posągi zawiści to sobie w tle tam ubijam jakoś. No i tak, biblioteka Raszana, prawy górny róg, teleport. Powinien być ten właśnie Torim, ręka Raszana. Zazwyczaj jak tutaj biegam, to w sumie zawsze prawie jest. I przez to, że też jest to questowy, taki typowy, że nic tutaj jakby z niego w ogóle tak to innego nie leci, to właśnie tutaj jest, nie? 500 życia, no tylko właśnie najgorsze jest to, że nadal mamy jakieś tam hity jeszcze. Troszkę sobie próbujemy może zblokować go, chociaż i tak mnie tu sięga. No i dobra, mamy Torima pokonanego, no i kurde, tu z tymi mumiami bym sobie musiał porządek zrobić. Kurde, tutaj bym musiał najlepiej poprosić kogoś o pomoc, ale nie wiem, czy to takie łatwe będzie. Bo samemu nie wiem, czy ja w ogóle zdążę to wszystko zrobić. No nic, no po prostu Najwyżej na drugi dzień sobie to ogarnę, ale zmieszczę to w tym odcinku, także dobra. Ogarnę sobie to, mam nadzieję, że jakoś szybko pójdzie. Będziemy się widzieć jakby jak ogarniemy sobie te mumie wszystkie. No i będziemy działać tam dalej z tym zadaniem. Jesteśmy z powrotem, mumie zostały pokonane. Akurat tutaj jeden osobnik się trafił, Baggins, którego pozdrawiam. Do pomocy, oczywiście za pomoc zostało tam zapłacone. W sumie jeszcze przy okazji zapytał, na co mamy quest, to w sumie przy okazji powiedziałem mu, że mamy na aligatory i na posągi zawiści, to zgodził się pomóc, ale mówiłem, że na luzie, ale zgodził się pomóc, także tam jeszcze mu oczywiście na pewno coś rzucę. Jak oglądasz, to pozdrawiam, a my w takim razie lecimy z oczywiście dalszą częścią tego zadania. Tak naprawdę to wystarczy, że odbierzemy teraz sobie już nagrodę i będzie git. 5% obrażeń Rumar i tutaj też dostaniemy 5% ogólnych obrażeń, to fajnie. 5 złotych sztabek, jedna synergiczna moc i 100 krwawych kryształów, ok. Mam czwarty fragment klucza, w sumie to czwarty, jeszcze chyba jeden nam zostanie, bo chyba 5 miało być, albo 6, zobaczymy. Torim już nie będzie przeszkodą. Dobrze się spisałeś, ten wojownik wiernie służył Rashanowi nawet po śmierci. Biblioteka Rashana niestety jest w ruinie. Większość pomieszczeń zawaliły gruzy. Szkoda, być może kryła wiedzę, która mogłaby nam pomóc. Teraz brakuje nam tylko jednego fragmentu, by otworzyć grobowiec. Ok, czyli 5 ogólnie ma być, więc to będzie ostatni. Musimy działać szybko, nieumarli zaczynają przemieszczać się coraz bliżej osady. Idź pomóc z Zarukiem, podobno potrzebujecie do czegoś. Ok, idziemy. No ciekawe, co to będzie w ogóle na sam koniec tutaj do zrobienia, nie? Zaraz się okaże. Pewnie. Mam już plan na otwarcie tej przeklętej szkatułki, ale potrzebuję czegoś wyjątkowego. Czego dokładnie? Oszlifowanego krwawego kryształu. Tylko wprawny górnik potrafi przygotować taki kamień. Przynieś go dla mojego ucznia Karesza, a ja zajmę się resztą. Bez tego ani rusz. No niestety będziemy musieli tutaj kupić. Okej, na szczęście. Troszkę staniało. Mówię, będziemy musieli kupić, ponieważ no nie ogarniemy tego tak w inny sposób na szybko. Nie jesteśmy też górnikiem. A no, bywał ten kryształ po 5, po 4, w sumie później też po 3 miliardy, no i tak w sumie na 3 się widzę, że zatrzymało. No będzie troszkę tak kosztowne, to jest to kosztowne, no ale już okej, będziemy tak to mieli od razu to z głowy, nie? Także przekażmy to Kareszowi. Tak, mam szlifowany krwawy kryształ. Świetnie, teraz mi go przekaż, a ja przeleję na niego moc. To bezpieczne? Nie, ale skuteczne. Zaczynajmy. Gotowe. Pieczęć ustąpiła, w środku jest ostatni fragment klucza wieczności. Czyli mamy już wszystkie. Tak, ale żeby je połączyć, potrzebuję serc strażników świątynnych. Znajdziesz ich na placu świątynnym, przynieś mi te serca. Ile tego potrzebuję? Okej, 5. My nawet powinniśmy chyba mieć... Też może i niekoniecznie serce. Okej, nie mamy, więc musimy kupić. Bo w sumie chyba wszystkie ostatnio serduszka wykorzystaliśmy do ulepszania przedmiotów.
380 milionów, no dobra, też już musimy troszkę się wykosztować. No jak chcemy to w tym odcinku popchnąć, to musimy to po prostu zrobić. No nie mam już więcej. Także no po prostu musimy to w ten sposób zrobić, czyli kupić. Trucizna na broń PVM i PvP. 5 złotych sztabek, 10 dorszy, 2 mikstury radości, 2 mikstury aksyliarza. Fajna sprawa z tymi truciznami też. Także do Zaruka, tak? Tak, przyniosłem serca strażników. Doskonała robota, dzięki nim połączę fragmenty w jeden klucz. I co teraz? Klucz jest gotowy, zanieś go do Sahrana, to on poprowadzi dalszą wyprawę. Powodzenia, będziesz go potrzebował. I klucz do grobowca jest gotowy. Teraz mogę otworzyć grobowiec starożytnego władcy Raszana. W środku zapewne czeka na mnie śmierć i życie. Nie, to znaczy czeka mnie walka na śmierć i życie. Okej, czyli wychodzi po prostu na to, że musimy jeszcze raz zahaczyć grobowiec Raszana. Ostatnio próbowaliśmy to robić dwa razy, dwie próby takie mieliśmy, no i niestety tam końcowo czasu nam trochę zabrakło. Więc chyba zrobimy sobie to w taki sposób, że po prostu na następny odcinek ja już sobie tak... No będę musiał na pewno coś jeszcze do tego ogarnąć. No to, że ekwipunek tam ekwipunkiem, ale nie wiem, czy nie będzie trzeba jakichś dodatkowych jeszcze dopalaczy sobie może dokupić, no bo tam kurde, no kłopot był z tym i ten czas po prostu nam jakby wszystko psuł pod koniec. No i trzeba to zrobić. To jest wyprawa solo, to musimy to zrobić, nie? Tam naprawdę niewiele brakowało, kurde. Także myślę, że sobie to możemy zostawić. Może jak dobrze pójdzie, to właśnie coś tam jeszcze sobie ogarniemy na następny odcinek, jeżeli chodzi o te polowanie. I w sumie te posągi zawiści też bym musiał pozbijać. Oraz troszkę sobie tam z ekwipunkiem trochę polecimy dalej podróżnika. Może na ST5 tam wszystko się uda wbić, także będzie to w głowie, ale i może kurde tak niekoniecznie. Jeżeli ulepszy, to ulepszy, jak nie, no to będzie kłopot. Także na tym to skończymy, będę musiał się przygotować na to, żeby pokonać faktycznie tego końcowego bossa. I no pozakładać kurde wszystko to, co można, żeby jak najwięcej tych bonusów, obrażeń, wszystkiego wyciągnąć, żeby kurde nie było znowu kłopotu, bo za dużo tam naprawdę nie zrobię więcej, bo to jest właśnie kwestia tego, jaką mamy postać na tych zwykłych mapach. W naszym przypadku krwistą. Krwista mapa, no bo tutaj właśnie korzystamy z tego ekwipunku. Ekwipunek mamy cały tak naprawdę zrobiony. No jedyne, czego nie mam tak naprawdę chyba na naszym poziomie 90 to kilku ogników, nie? Które są w sumie też ważne, to by na pewno nam dużo dało, no ale to nie jest tak, że ja sobie to z dnia na dzień zrobię, nie? To jest tak kosztowna rzecz, że no nie ma opcji, że teraz coś z tym ogarnę, więc musimy jakieś kurde dopalacze, coś jeszcze dodatkowe ogarnąć, nie wiem. Zobaczymy. Na razie to skończymy, trzymajcie się. Kolejnego cześć.